W aferze towarzysza Wiesława Gaduły, czyli Władysława Gomułki, mój ojciec opowiadał mi historię, się wyjaśniał mi, dlaczego w Polsce nie ma żadnej kopalni złota. Odpowiedź brzmi, bo państwa nie stać na to, żeby dopłacać do każdego wydobytego kilograma. To tak zwany jako żart, natomiast dzisiaj Der Spiegel kilka tygodni temu właściwie <clears throat> spytał, na ile Opli stać jeszcze Niemcy. Otóż do fabryki Opel podatnik niemiecki dopłaca milion euro dziennie. Powstaje pytanie, na ile Opli jeszcze ich stać. To pokazuje zupełny upadek gospodarki niemieckiej. Niemcy przekroczyli sześć procent P K B, jeśli idzie o zadłużenie. Rośnie, rośnie im to o dziewięćdziesiąt miliardów rocznie i można powiedzieć, to jest trup. To jest po prostu trup gospodarczy żyjący jeszcze rozpędem. Ludzie mają jeszcze jakieś takie rezerwy, oszczędności i tak dalej. No i najgorsze jest to, że nikt właściwie w Europie z takiej wielkiej prasy nie stawia pytania, no, kto za to wszystko w końcu zapłaci. Odpowiedź oczywiście brzmi, zapłacimy my wszyscy, po prostu ludzie, którzy złożyli pieniądze do banków, ludzie, którzy pożyczyli pieniądze państwu, tych swoich pieniędzy nie dostaną. Zapłacili. Ale to jeszcze nie jest takie najważniejsze. Najważniejsza jest ta ideologia, za którą się kryje. Otóż jest to po prostu komunizm. Jeżeli was wszyscy jesteśmy pod przymusem ubezpieczeni i ja jestem chory, a płaci za mnie Kowalski, no to wszyscy stanowimy jedną wielką komunę, prawda? I ja płacę za niego, on płaci za mnie, w wyniku czego ludzie przestają dbać o swój los, bo po co mam dbać o swój los, skoro kto inny za mnie zapłaci, prawda? Po co mam dbać o swoje zdrowie? Pójdę na chorobowe, to nawet dobrze, bo mam zwolnienie z pracy, a płaci mi zasiłek ktoś inny. Prawda? Także generalnie rzecz biorąc, to jest właśnie komunizm, w którym, w którym żyjemy. W którym żyjemy. Podatnik płaci za Opla, jak mu się, prawda, nie powiedzie. W Polsce płacimy za stocznie. Powtarzam jeszcze raz, przyczyną zła w życiu jest komunizm, a nie neoliberalizm czy, czy kapitalizm, jak mówią socjaliści.